Cześć, w tym filmie chciałem pokazać absurdy TikToka. Jak widzicie, tutaj już kilka dni temu e, wgrałem film, który ma naruszenie zasad społeczności. E, Co ciekawe, film został dodany z trendów TikToka. Tutaj, kiedy dodajemy, możemy po lewej stronie sobie wybrać efekty i jak widzicie, to jest ten trend, który tutaj TikTok udostępnia. E, Po zrobieniu e, swojego filmu standardowo dodałem tutaj jakiś tekst e, sucharkowy, udostępniłem i film został zablokowany z powodu naruszenia społeczności. Oczywiście się odwołałem, y, odwołanie zostało odrzucenie i dostałem y, ostrzeżenie. Także bardzo ciekawa sytuacja. Jak widzicie, TikTok sam udostępnia ten trend, który możemy sobie tutaj wybrać, a go mm, blokuje. Prawdopodobnie z tego względu, że pokazuje jakąś niebezpieczną sytuację, to znaczy, nie wiem, nagrywanie podczas jazdy, co wiemy, że to jest nieprawdą, bo to jest tylko mm, taki mm, filtr. Także pozdro TikTok. Oczywiście na YouTubie czy na przykład na Instagramie film normalnie y, śmiga sobie. Także zachęcam tam y, do oglądania go. Hej.